Hej wszystkim, z tej strony BertucH, witam was bardzo serdecznie ponownie w... Kurde, chciałem powiedzieć w Undertale, w Undertale, w Everhood. Wypadł z tą strzałką. Jedziemy tam na tą pustynię. Z... Z czego to było? A, z Journey. To wyglądało jak Journey. No to idziemy. Właśnie dlatego wyglądało jak Journey. Z gra z PlayStation. Teraz chyba jest na P C-tach też. Dobra, idziemy tylko prosto na razie. Możemy też takim wężykiem sobie iść. Na razie nic się nie dzieje, ale zaraz pewnie się coś zadzieje. Hmm. Patrz na mnie. Ja mogę przecież tutaj przyspieszyć, no. Po co ja takim wolnym krokiem szedłem? Hmm, trochę długa trasa. Pewnie o to chodzi, że to jest taka droga przez pustynię, taka długa. No szybciej! U, coś się dzieje? Noc. U, chyba ten piasek się zaczyna robić gorący. Przynajmniej tak wygląda. U, jest ten nasz Rasta Rhino, czy jakoś się on nie nazywał tam? No, zobaczymy go. Cześć, czerwony i niebieski. To jest, już jest noc. Usiądź i się zrelaksuj. Dalej masz długą drogę do przejścia. O, ten tak mizernie wygląda. Hmm. Zamierzałem ci powiedzieć. A, to tylko do więcej rozpaczy zaprowadzi ta droga. Tak daleko zaszedłeś, więc myślę, że już zdecydowałeś. Boję się, że to będzie... Hmm, aha, że to będzie prowadzić do więcej pytań niż, niż odpowiedzi. Ym, boję się, że coś strasznego się stanie, jeżeli będziesz kontynuował.
Aha. Czas uderzyć w kimono. Kurde, ten dźwięk ognia. Jak popcorn. Hej, czerwony. Mam mm, konfesję. To jest trochę takie... Mm, wstydliwe. <laughs> Nie pamiętam, dlaczego tu jesteśmy. Co my chcemy osiągnąć. Rączki! Rączki, patrz, to musimy zdobyć, nie? Mm, nie rozumiem, co my robimy. Rączki! I twoje nóżki. Mm, czuję się, jakby wszyscy zagadkami mówili. Albo, albo rączkami. Beware of the man who speaks in hands. Mm, nie ma żadnej indykacji. Jeżeli dalej myślisz, że powinniśmy kontynuować, nie zatrzymuję cię. Tylko mam nadzieję, że wiesz, co robisz. I ta kurde twarz. Yy, chciałem powiedzieć, że ci ufam. Dobranoc. Dobranoc, Pinokio. Czerwony Pinokio. I został tylko ogień. O, możemy zapisać? No oczywiście, że chcę zapisać. Tutaj. Bo nie chcę napisywać swojego drugiego save'u. Gdyż może się coś stać. Okej, czyli droga jest gotowa. Ciekawe, czy mogłem zrobić takie coś, że ja po prostu bym do niego nie poszedł. Dobra, nieważne, idziemy dalej. Fajna muzyczka. Taka, taki jazz bardziej. Taka funky jazz. A long road, ej. I... O. Wystarczająco. O, znowu ten koleś. Kurde, solar. Zobacz. Próbowałem cię zatrzymać, ale wcześniej to zignorowałeś. Czy to było w tym zamku? E, śmialiśmy się i odłożyliśmy. Oj. Dobra, idziemy wtedy. Nigdy ich nigdzie nie idź. Dobra. Get ready for a beating. Spadaj.
Dobra, spróbujmy. A, nic się nie zrobi. Będzie zmuszony mnie zmusić. O. Dobra, walczmy już w końcu, kurde koleś. Możemy walczyć? Dawaj, ja chcę walczyć. Złota świnia pyta się, proszę. Proszę. W końcu powiedz, że dzielnie walczyłem. Nie będę marnował więcej twojego czasu. Mam nadzieję. Coś mi się wydaje, że on będzie marnował więcej czasu. U, pustka. No jeśli nie ma pustki. Kolejne ognisko? Czy może samorodki złoto? Taki ślad jest. A nie, dobra, to jest samochód. Ej, dobre. Będziemy musieli z nim walczyć na pewno. Są baterie. Czemu na czerwono? Dawaj. To cały czas jest takie samo. Bilet. Hm. Dawaj, ja chcę pojechać sobie. Coś mi się wydaje, że chyba źle zrobiłem, biorąc tę baterię. Że mogłem w jakiś sposób sobie wziąć ten pojazd. Ale bym się nie zdziwił, gdybym musiał z nim walczyć. Nareszcie są jakieś drzwiczki. Będziemy musieli z nim, z nim walczyć pewnie. Teraz walczymy ze wszystkim. Czy nawet z cegłówką byśmy mogli walczyć. Czy chcemy otworzyć bramę? No oczywiście. Po to tutaj jesteśmy, żeby otworzyć bramę. Jesteśmy tu po to, by otwierać bramy. U. Znowu jest taki, taki, taki styl. Oj, na jedynce zapisałem.
O, zobaczcie, kto w końcu tutaj przyszedł. Nie, nie poddasz się. Tak bardzo jak tego nienawidzę, muszę powiedzieć, że to podziwiam. Gonienie mnie do miejsc takiego jak to. Przygotowałem y, imprezę. Cześć, czerwony. Nie mogę ci pozwolić kontynuować. Idź teraz. Albo cię zabiję. Aha, czyli tędy nie mogę wejść. Pomimo tego, że mogę sobie ominąć te kamloty. Tutaj pewnie mnie załatwi. To czyli ja go załatwię. <gasps> Gaster! To zop. Czuję um, ból. Odrodziłem cię. Musisz, y, moi, moimi, musisz podążać za moimi rozkazami. O kurde. Hmm. Okej, zacznijmy the business. Jeżeli chcesz przejść, to się nie stanie, amigo. Słyszałeś, co Mark powiedział? I'ma mess you up. Naprawdę cię rozwalę. Nie, bo ja ciebie rozwalę. Dobra. S albo strzałka w dół odbijamy ataki. Z tego co pamiętam. U. Nie. Oszustwo. Chyba nie będziemy tutaj odbijać ataków. Jaki kurde tancerz. Nic, nic, nic. Dobra, może lepiej się skupić teraz na grze, a nie na jego ta tańcu. Dobra. Muza też jest fajna. Jak zresztą ka- każda muzyka w tej grze. Mm, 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 mm.
Patrz, jak to wyminąłem. A teraz tego nie wyminąłem. Nie. No. O, koniec? To jest ciekawe, bo tylko walka z Zigiem to była taka, że kontynuowaliśmy od checkpointa. Nie, nie jesteś żartem. To jest niemożliwe, fioletowy. Nie mogę nic zrobić. Nie, nie spodziewałem się, że będziesz, że będziesz zwycięzcą. Zob. Nie mogę uwierzyć, że byłem wykorzystany tak jak to. To nie jest pierwszy czas, gdy fioletowy mnie włożył w takie ciało. A mogło to być na coś ważnego. Znowu nie ma sekretów, co jest? Dobra, jesteśmy teraz tutaj. U. To jest jakaś droga jeszcze. Mhm. Znam twój sekret. Twoje taktyki, które pozwalają ci... Jestem Rob! Y poprzedni champion. Y odbudowany z śmieci. Kurde, ten jak, jak się drze. Tak, żeby zrobić, kurde, nie wiem, did. Z moim, z moim bratem Zob. Aha, bo to jest Rob. Coś mi się wydaje, że będzie trzeci i będzie się nazywał Bob. Gdzie on jest? O, snap. Ten leniuch wie, że mamy jakąś robotę do zrobienia. Czekaj. Czekaj, ja rozpoznaję twój głos. Jesteś tym, co mnie wezwał. Tak. Co chcesz, żebym zrobił, boss? Bossie. Oczywiście, bossie. Okej. To będzie piece of cake. Ej, y, zginiesz, czerwony. Ja nie wiem, jakim głos dać. Oj. Kurde. O, o jest. Kurde, on już mnie pokonał? On chyba ma ten, cztery ataki mnie pokonuje. O, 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 o.
Ojej. Nie. Kurde, już mnie pokonał. Dobra, jeszcze raz. On jest już mocniejszy. Mocniejszy. Check this out. Kurde. Szybko, odwróć sobie życie. Nie. Nie. Chyba te czaszki mi więcej robią. Dobra, tutaj sobie zostaniemy, to będzie lepiej. Kurde. Dobrze grasz. No oczywiście, że dobrze gram. Nie wiem, czy mogę go pokonać, bossie. Nic się nie zmieniło, czerwony. O, latarnia, dobra. Jak dobrze. Dobra. Zapiszmy sobie tutaj pod jedynką. I sprawdźmy, co jest za tymi drzwiami. Mm. Wiecie co? Zobaczymy, co to jest za klatka w następnym odcinku. Wiem, że ten jest trochę krótszy, ale jeden był do, dłuższy. Więc jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i co tam jeszcze chcecie. Więc do usłyszenia i na razie.